Witam Was serdecznie w nowym filmiku na kanale The Crazy Pyro Team i w dzisiejszym materiale lecimy sobie z przeglądem, przeglądem nowych ofert marketowych i w zasadzie to już będą wszystkie najważniejsze, największe markety w Polsce. No został tam jeszcze Carrefour, ale Carrefour to tam jak widziałem już po tego co wystawiali na sklepach, to już oferta się tam za bardzo nie będzie zmieniała, tylko po prostu po świętach będą jakieś promocje. No i na pierwszy strzał lecimy z Aldi, w którym asortyment został całkowicie zmieniony. No i uważam, że to jest kolejny market, do którego w tym roku warto zawędrować. No i tak, zacznijmy sobie od pierwszych wyrzutni, dwóch dosyć sporych kosteczek. No i właśnie jest tutaj wyrzutnia Fantazja, ona już chyba była też w Lidlu. Całkiem spoko kostka, sto strzałów, dosyć mieszany układ, troszkę trwa ta wyrzutnia, około minuty. Naprawdę dosyć ładne efekty, zresztą dwadzieścia milimetrów w Pyroko jest całkiem niezłe. Tutaj mamy nową kostkę Furious Berta, no i niestety tutaj o niej nie ma zbyt dużo informacji, jakiś tam filmik znalazłem, na którym wydawała się dosyć ładna, ale tak najlepiej jak będzie ją ktoś testował przed zakupem, no bo myślę, że wtedy będzie lepiej określić, czy się opłaca, czy nie. Też jest cała w kalibrze dwadzieścia milimetrów. Dalej mamy całkiem ładną kostkę, która mi się mocno spodobała, no i wyrzutnia to jest właśnie Kosmos, sześćdziesiąt cztery strzały, sto dwadzieścia milimetrów kaliber, także nie najgorzej, aczkolwiek nie jest też najbardziej opłacalna wyrzutnia, jaką możemy kupić, ale efekty ma ładne, tam brokaciku, trochę, trochę tego, całkiem spoczko. Tutaj kolejna wyrzutnia, która według mnie bardzo przykuwa uwagę i może być hitem, ponieważ mam tutaj kaliber dwadzieścia pięć i trzydzieści milimetrów i jest w cenie zaledwie w sumie dwieście dziewiętnaście złotych, no i no dobra, dwieście dwadzieścia, <laughs> już nie przesadzajmy. No i trwa niezbyt długo, na pewno jest bardzo dynamiczna, sześćdziesiąt sześć strzałów. Jak oglądałem filmik, to też kostka naprawdę taka porządna, dwadzieścia pięć milimetrów, a trzydzieści to już w ogóle mega spoko. Więc myślę, że to może być jedna z najlepiej, najlepszych wyrzutni w tym roku w marketach. Dalej mamy zestaw rakiet Wozenboch i ja już go widziałem w tamtym roku w, na Słowacji, jak byłem w markecie. No i naprawdę jest to duży zestaw dużych rakiet. Myślę, że sobie na pewno go przetestujemy. Pyroko robi całkiem ładne rakiety. Ten zestaw Diabolo za pięć dyszek jest nie najgorszy, więc myślę, że te rakiety też dadzą radę. Na filmiku wydają się całkiem ładne, całkiem spoko. Tylko z tego co widziałem lecą dosyć wysoko, a to wiadomo, zawsze ten efekt pomniejsza, więc najlepiej sobie będzie przetestować to samemu na żywo. Dalej mamy silenty, czyli coś, co nas zupełnie nie interesuje, więc możemy przejść dalej. Aczkolwiek mogę tylko tyle powiedzieć, że jak na silenty to ceny nie są jakieś absurdalne, ale super niskie też nie są. Chociaż pamiętajmy, że to jest dwadzieścia pięć strzałów, dwadzieścia pięć milimetrów i siedemdziesiąt złotych to jest naprawdę nie jakaś wygórowana cena.
E, No i tutaj mamy e, kolejną e, wyrzutnię, która według mnie będzie troszkę bangerem tegorocznym, ponieważ Red Sonia, no jak oglądałem na, e, na in-, filmiki, e, to naprawdę daje czadu. E, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt strzałów w kalibrze dwadzieścia pięć metrów, strzały kątowe, bardzo zmienna dynamika, ponad minuta w sumie trwania. No zachwyciła mnie ta wyrzutnia. Za dwieście złotych myślę, że to będzie super sprawa, aczkolwiek też na pewno warto poczekać, jak ktoś to przetestuje, aczkolwiek ja już widziałem w sumie, że na YouTubie są filmiki z tą wyrzutnią. No i za dwieście złotych szczerze naprawdę, naprawdę warto. Myślę, że nie pożałujecie. Wyrzutnia jest super, finał ma konkretny, mnóstwo strzałów kątowych. No i dwadzieścia pięć metrów, osiemdziesiąt strzałów z kołami kantowymi za dwie stówki to nie jest drogo. Tutaj kolejna, e, duża kostka, której też jakichś super aktualnych filmików nie mogłem znaleźć, chociaż no na Pyroko tam dodaję na swoją stronę, ale wiecie, no to jest tak, że to nie wiadomo jak blisko się stoi, nie wiadomo jaką kamerą, no po prostu ja też tak jakoś tymi kier-, filmikami staram, e, nie, e, kierować. No dwieście strzałów w małym kalibrze, no raczej nic szałowego dla osób, które szukają naprawdę dużych wrażeń, raczej bym, em, nie polecał, tylko na przykład ta Red Sonia czy coś raczej zrobi większe wrażenie, mimo że ma dwa razy mniej strzałów, no ale za to kaliber sporo większy. Y, No i dalej mamy takie małe kosteczki i jeden klasyk i w sumie nie wiem, co mnie tak prze po prostu podkusiło, żeby powiedzieć w ostatnim filmiku, że a może skoro znika z Lidla Super Bomba, to może w Aldi się pojawi, bo po prostu Aldi tam przejmuje. No i się nie myliłem, jest oczywiście Super Bomba w, e, w, e, w Aldi. No i naprawdę za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych ta wyrzutnia nie podrożała. To jest mega epicka wyrzutnia, potężne trzydzieści milimetrów. Jeżeli się nic nie zmieniło, to nadal jest mega sztosikiem. E, Kolejną wyrzutnią, która według mnie bardzo zwraca na siebie uwagę, to jest właśnie ten Avalon, Avalon cały, no bo dwadzieścia pięć strzałów, dwadzieścia pięć milimetrów, no to mega w sumie spoko cena, nie? No bo w zasadzie takie wyrzutnie, jakby się chciał kupić na internecie, nawet to około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu złotych kosztują dwadzieścia pięć strzałów, dwadzieścia pięć metrów, a tutaj pięćdziesiąt złotych, więc naprawdę, naprawdę nie głupie. No i tak samo jak i wyrzutnia Kronos, dwadzieścia pięć strzałów, trzydzieści milimetrów za stówkę, gdzie w sumie na necie i tak dalej to raczej w tych cenach, no może za troszkę mniej to chodzą dziewiętnastki, a nie dwudziestki piątki. No i po prostu nie są to złe ceny na te wyrzutnie, a patrząc na efekty, to są takie efekty, że raczej się nikt nie zawiedzie. No i na koniec mamy jeszcze tą baterię, y, właśnie Concert of Lights, trzydzieści strzałów, też kaliber dwadzieścia cztery milimetry, ale ona jakoś tak, y, według mnie uwagi nie przykuwa. Jakoś mi się wydaje, że lepiej chyba tego Avalona kupić, bo efekty ładniejsze, albo już dołożyć tą dyszkę do tego Kronosa, żeby mieć już to trzydzieści milimetrów, a tak naprawdę tylko pięć strzałów mniej. No ale wiem, że ta wyrzutnia jest troszkę taka dłuższa, no ale w sumie też efekty, efektów nie ma naj-, najgorszych, więc generalnie wszystkie wyrzutnie, które są w Aldi, są naprawdę spoko. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony cenami, zmian-, raczej brakiem zmiany cen. No tylko brakuje mi jakiegoś zestawu fajerwerku, bo tutaj był co roku Lollipop, który był bardzo fajny, dużo pierdółek, dużo fajnych zabawek, rakiety też nie były tragiczne.
A teraz nie ma nic. No i jeszcze na koniec jest zestaw pięciu sztuk chyba. No właśnie nie mogę tego rozczytać, ale wydaje mi się, że chyba nie, jednak nie, jednak to jest chyba trzech, no właśnie to jest dziwnie napisane, bo tak wydaje się, jest za niska jakość tej gazetki. Nawet jak się przybliży, to nie do końca wiadomo, bo jest tak niby, że tutaj jest trzy sztuki, jedna sztuka cztery chyba cztery coś. No po prostu chyba cztery trzydzieści trzy, więc wychodziłoby, że są trzy, trzy sztuki. Ja te y, rzymskie ognie testowałem już w tamtym roku z, z tego, z Aldi. Yy, nie z Aldi, tylko po prostu z jakiegoś marketu z Słowacji. No i były całkiem spoko, tylko że tam chyba było ich dziesięć sztuk. Nie, z w Lidlu one były słowackim. Ich było dziesięć sztuk i wiadomo, one były w euro, tam chyba ze sześć euro czy coś w tym stylu. No i trochę bardziej chyba opłacalne to było, ale bardzo są fajnej jakości, no i są te identyczne, jak testowałem. No i dobra, to tyle byłoby z Aldi, naprawdę spoko. No i teraz przechodzimy do mm, zawodu największego, czyli mianowicie do oferty Biedronki, bo się też takie tutaj już oferty pojawiły, już Wam pokazuję, tylko że niestety zdjęcia są na razie słabej jakości, bo to chyba ktoś po prostu tam y, zrobił, <laughs> jakiś pracownik Biedronki, czy ktoś tam dostał wcześniej y, gazetkę, u mnie niestety w markecie nie było. No i możemy zobaczyć, że jest jednak Hestia, że te plotki były trochę nieprawdziwe, że będzie Jorge w tym roku. Ceny są bardzo według mnie wysokie. Naprawdę myślę, że nie ma tutaj zbyt dużo jakichś super okazyjnych rzeczy. Ta wyrzutnia Egyptian Stars nie wydaje się głupia, ale tu jest kaliber tylko czternaście i szesnaście milimetrów. To bardzo słaby kaliberek i sześćdziesiąt trzy strzały za stówę. No to chyba już zdecydowanie lepiej iść do, do Kauflanda i kupić sobie tam tego, no to w kostkę za sto złotych, czekajcie, soku, czy tam, wiecie, o którą chodzi na pewno. No i tutaj druga wyrzutnia też, tylko że ona już sto czterdzieści złotych za pięćdziesiąt strzałów w kalibrach czternaście dwadzieścia pięć metrów, tylko czterdzieści sekund czasu trwania. sto czterdzieści złotych, nie wiadomo ile których strzałów jest, więc po prostu ja bym to odpuścił, bo wątpię, żeby to było jakoś super opłacalne. Tutaj większa wyrzutnia sto strzałów, ale czternaście milimetrów. sto strzałowa kostka za sto trzydzieści złotych w kalibrze ten, no to mm, ja bym odpuścił, bo czternaście milimetrów i to jeszcze od Hestii, no nie będzie strzała raczej jakoś szałowo. Tutaj kolejne wyrzutnie, które według mnie nie są niczym specjalnym, chociaż tu są określane jako super hit. No może ta czterdzieści osiem strzałów w kalibrze dwadzieścia milimetrów nie jest taka totalnie najgorsza, ale według mnie zdecydowanie y, sobie lepiej zakupić inną. No i w sumie y, tutaj się by wydawało, że o, to też jest za osiemdziesiąt pięć złotych, no ale to jeśli przypatrzcie, że ta wyrzutnia, która ma czterdzieści osiem strzałów w kalibrze dwadzieścia pięć metrów, no to kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, a w Aldi kostka, która miała trzydzieści złotych, trzydzieści strzałów, czyli osiemnaście mniej w sumie, no ale kosztowała prawie dwa razy mniej, więc no w sumie sobie sami odpowiedzcie, co się bardziej opłaca, więc raczej bym tego w Biedronce nie kupował. No i oczywiście tutaj rzymskie ognie, dwie sztuki, Za dychę, nic specjalnego, ale nic też słabego. No rzymiaczki jak rzymiaczki, w marketach generalnie mar-, nie opłaca się kupować rzymskich ogni. No i tutaj mamy jeszcze zestawy rakiet, no i tutaj klasyka, tak jak w Kauflandzie, zestaw Galaxy, tam się nazywa Mistral, coś to samo. No i w sumie co, cztery fajne rakietki za dwadzieścia pięć złotych można kupić, nie będziecie jakoś bardzo żałować. No ale znowu z drugiej strony te kolejne zestawy to już jest totalnie no, nieopłacalne. Nie widzę dokładnie tej ceny tutaj, co jest u góry tego Europe Stars. No ale znając Hestię, na to, że mamy trzy paczki China Ballerów, cztery rakiety, no to pewnie będzie siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych i to jest w ogóle nieopłacalne. No i tutaj pięć rakiet pewnie za pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych, znając życie, tak samo według mnie yy, dosyć lipne. Nie jest najgorszy zestaw rakiet, są całkiem nawet ładne, można powiedzieć, no ale nie za tą cenę. No i co, w Kauflandzie się po prostu jeszcze nam pojawiło tutaj doprecyzowanie, o, chodziło mi o wyrzutnię Dragon wtedy, że się bardziej opłaca tej z Biedronki, bo dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, dziewięćdziesiąt dwa strzały, jeszcze macie y, większy, większy kaliber na finał, y, także dla tak uważam. No i tutaj się nic nie, y, nie potwierdziło. W ogóle to jest chyba ten sam zestaw czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, co w Biedronce mi się wydaje. Oj, tutaj forum, a tu Facebooka chcemy sobie odpalić, tylko się nazywa Party Mix, tu, Mix tutaj się nazywa Brilliant, pięć rakiet takiej samej konfiguracji chyba mniej więcej, chociaż nie, czymś tam się to różni, że co chyba dwie trochę mniejsze rakiety, no ale to myślę, że dosyć podobnie to wypada, nawet w sumie te szaty graficzne są dosyć podobne, a tutaj chyba będzie taniej niż w Biedronce, więc tak to wygląda. No tutaj się pojawiła jeszcze ta wyrzutnia Brokat Crown, która ma całkiem ładne efekty, ale no czterdzieści złotych za dziewiętnaście strzałów dwadzieścia milimetrów nie jest drogo, ale super tanio też nie jest. No i też fajne info, że jest tutaj zestaw, yy, nie zestaw, tylko po prostu rakiety szelko-, szelkowe, tylko w tym mniejszym kalibrze czterdzieści pięć milimetrów za dwadzieścia pięć złotych. Szkoda, że już nie robią tych dwóch i pół calówek, bo one naprawdę waliły potężnie, a te rakietki nie są złe, w sumie prawie wszystkie są ładne. Yy, ja z tego co pamiętam, to tylko chyba Machine jest taka słabsza, a ta Mephisto to wszystko to było bardzo ładne, brokat, tam czerwona chyba taka fala. No ogólnie dają radę. No i pojawiły się też latające kijki. Tylko że te latające kijki, no to właśnie one nie wybuchają za trzy dychy, to dużo lepiej sobie już kupić nawet te blasty z Dino, bo one przynajmniej coś tam y, wybuchną. Y, no i w sumie to chyba tyle. W Dino też jest jakaś tam y, gazetka się pojawiła, ale w sumie to co już widzieliśmy, więc już tego więcej nie będę omawiał. Y, więc tak, no Biedronka, y, powiem tak, zawiodła się, zawiodła mnie potężnie, raczej w Biedronce nic w tym roku nie kupię, a co roku coś tam sobie zakupo-, za, sobie kupiłem tak dla tradycji nawet. Szkoda, że nie wrócili do Jorge, bo to jednak była taka klasyka biedronkowa od wielu lat, ym, dopóki tam w niedawnym czasie w sumie się zmieniło, że już przestało być Jorge. Bo według mnie Biedronka robi błąd z tym, że e, wprowadza takie produkty, tym bardziej, że w cenach dosyć wysoki, wysokich. No ale jeszcze pytanie, czy będzie ta promocja taka, że na drugi produkt pięćdziesiąt procent taniej, no to wtedy może takie dwie wyrzutnie by były jeszcze w miarę opłacalne, czy jakieś tam inne produkty, e, tańsze, ale to już w sumie Trzeba zobaczyć, według mnie wolę już iść do Aldi i kupić tam w miarę pewne produkty od Proco, które naprawdę są fajne, porządnie strzelają, a nie są takie, wiecie, bez, bezpłciowe jak od Hestii. Dobra, ja Wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał, no i widzimy się wkrótce w kolejnych materiałach.